Hej, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ellirth i ponownie witam w Infothunder. Pewnie za chwilę mnie powiesicie za te wszystkie Infothundery, które się pojawiają ostatnio, ale jest to spowodowane tym, że bardzo dużo informacji się pojawia. I pojawił się oczywiście na brytyjskim devblogu pojawiła się informacja o wprowadzeniu kolejnych dwóch maszyn, jednej latającej, drugiej jeżdżącej do gry. Pierwsza to, jak sami widzicie, jest B-29 Super Fortress i ze względu na to, że ja mało latam, to raczej będzie to maszyna przeznaczona dla osób, które bardzo, bardzo gdzieś tam lubią sobie bombardować. Wszystko jest oczywiście podane, można sobie przeczytać. Maszyna wygląda no bardzo ładnie, to trzeba przyznać. I tu jest filmik prezentujący, jak to wygląda w kluczu. No powiem wam, naprawdę fajnie, fajnie to wygląda. Ten model jest naprawdę bardzo ładnie zrobiony. Zresztą jak praktycznie każdy model w War Thunderze. Tu widzimy dwie komory bombowe, także bomb to ten samolot zabierze no sporą ilość, tak mi się wydaje przynajmniej, że bardzo dużo bomb on zabierze. Czy jest tu... No jest napisane, że jest możliwość zabrania 4,5 tony bomb na dystansie 4800 km. Jak to będzie wyglądało w praktyce, no to oczywiście będziemy musieli sobie zobaczyć sami sobie pograć, a w każdym razie będą musieli pograć ci, którzy na tą maszynę ostrzą sobie zęby. Przechodzimy do jednostek naziemnych i oto co dostajemy. Właściwie Niemcy dostają pojazd przeciwlotniczy na podwoziu czechosłowackiego Panzera 38 T i to jest nazwane Flak Panzer 38 Gepard. I jak on tu wygląda, no sami widzicie, jest jak pojazd przeciwlotniczy bodajże drugiego tieru. Szału nie ma. Posiada działko 30 mm, 20 mm, przepraszam, 20 mm działko i ponieważ jest to działko ustawione w taki sposób, więc będzie możliwość strzelania do pojazdów również naziemnych. Możecie jeszcze tu zwrócić uwagę na to, że są te ślady całe, przynajmniej tak to wygląda, jakby ten model tych śladów powstających za czołgami, tego ugniatania się ziemi, że tak powiem, jest tutaj jak najbardziej już zaimplementowany. Zresztą po drodze widać też, że te ślady takie są poza drogą już takie bardziej wklęsłe. Jak wygląda pojazd w ruchu, no to już Wam pokazuję w internecie. Pytanie pozostaje tylko, kiedy wprowadzą kolejnego patcha i czy te wszystkie rzeczy, o których teraz dostajemy informację, że ma się pojawić Maus, mają się pojawić te falowania powietrza, ten Flakpanzer, kiedy, czy oni to wprowadzą w jednym patchu, czy będzie to wrzucane częściowo. No powiem Wam, że wygląda to ten pojazd całkiem, całkiem fajnie. Jeszcze tutaj przy okazji widać tą ziemię, jak ona tutaj pod tym czołgiem się zachowuje i powiem Wam, że no naprawdę, naprawdę wygląda to fajnie. Możecie zwrócić tu uwagę, że ten pojazd naprawdę fajnie tutaj się zachowuje, ta ziemia pod nim. I sam pojazd również jest zacny. Zwróćcie uwagę, że ta ziemia tak fajnie się ugina pod tym pojazdem. No dobra, nie będę Wam tu oczywiście truł, wszystko jest do zobaczenia na stronie War Thundera, tylko w wersji brytyjskiej, jeszcze na polskiej stronie się to nie pojawiło. Dobrze, moi drodzy, w tym momencie ja się z Wami żegnam i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło i na razie.